Maryja zachowywała wszystkie te sprawy i rozważała je w swoim sercu. Wczoraj patrzyliśmy na Matkę Bożą, w której w życiu mistyka przeplata codzienność, w codzienności żyje w obecności Pana Boga. I słyszeliśmy te słowa, które papież Benedykt zapisał, że była kobietą, która żyła Słowem Bożym, która w Słowie Bożym czuła się jak w domu, swobodnie w tym Słowie Bożym się poruszała. Jej myśli były przeniknięte myślami Pana Boga, jej słowa były tak naprawdę słowami Boga. I papież tę myśl kończy takim stwierdzeniem. Ona głęboko przeniknięta Słowem Bożym może stać się matką Słowa wcielonego. Papież jakby nam mówi, że zanim dokonało się wcielenie, wcielenie Bożego Syna, Słowa Bożego, Maryja tym Słowem żyła. Moi drodzy, Boże Narodzenie w naszym życiu się nie powtórzy, w tym sensie, że nie my będziemy dawać życie Synowi Bożemu, ale możemy być tymi, którzy będą przyjmować Słowo Boże. Klęcząca kobieta to prawdopodobnie osoba wyznania prawosławnego, może grekokatolickiego, z kościoła, który ma większą wrażliwość na ikony. Być może to była Ukrainka, która w cerkwiach było wiele. Ona klęczała, a reszta przechodziła zupełnie obojętnie, niczego nie dostrzegając, może nawet owej kobiety. Gdy przeżywamy Boże Narodzenie, to Bóg daje nam w swoim dziecku ikonę samego siebie. Przychodzi Chrystus Pan, który jest obrazem Boga. Biegnąc pośród różnych spraw, łatwo nam to przeoczyć, że niebo wystawiło nam ikonę, że Bóg stał się obecny pośród nas, że objawiła się chwała wielkiego Boga i Zbawiciela naszego Jezusa Chrystusa, że Bóg zstąpił z nieba, żeby za sprawą Ducha Świętego przyjąć ciało z Maryi Dziewicy i stać się człowiekiem. Łatwo nam nie dostrzegać tego, że Słowo stało się ciałem i zamieszkało między nami. Dziś, moi drodzy, rozważamy ten temat przyjścia na świat Bożego Syna i rolę Maryi, którą nazywamy Bogu Rodzicą. Ale tę rolę nie polegającą tylko na tym, że Maryja urodziła Bożego Syna, ale rolę polegającą na tym, że ona pierwsza uwierzyła, że to dziecię to prawdziwie Bóg. Maryja jest tą, która, jak owa kobieta klęcząca na ulicy, potrafiła w tym zgiełku pośród innych spraw dostrzec, że to Bóg jest obecny pośród swojego ludu.
Pewnie, gdy Maryja po ludzku przygotowywała się do przyjścia na świat Syna Bożego, przygotowała wszystko w Nazarecie. Ale wiemy, że pewnie trochę nieoczekiwanie pojawił się ten dekret nakazujący to, by wszyscy wyruszyli do swojego rodzinnego miasta. Ponieważ Józef, który był jej poślubiony, pochodził z Betlejem, to tam należało pójść. I ludzkie plany się pokrzyżowały, bo trzeba było zostawić to, co było przygotowane, a wziąć ze sobą tylko te najpotrzebniejsze rzeczy, które dało się udźwignąć i wyruszyć do Betlejem. Ale przecież sytuacja nie jest dramatyczna, bo Betlejem to miejsce, w którym Józef spędził swoje dzieciństwo i młodość. To znaczy się, że może jego rodzice już tam nie żyją, może już zmarli trochę wcześniej, ale są przecież bracia, są siostry, są krewni, są koledzy, z którymi się bawił. Przecież go znają, przecież idzie do swoich. Czy to możliwe, żeby ktoś mu nie udzielił pomocy? Moi drodzy, jak bardzo musiało dramatycznie to wydarzenie odcisnąć się jakoś na tej sytuacji, że żadne drzwi się nie otworzyły, mimo że Józef był wśród najbliższych. My wiemy, jak nam jest przykro, kiedy idąc na pielgrzymce, ludzie nam otwierają co roku drzwi, a któregoś razu te drzwi zostają zamknięte. Mimo że oni nie muszą nam tych drzwi otworzyć, ale my czujemy jakieś piętno odrzucenia. A tu drzwi się zamknęły ze strony najbliższych. A mimo tego zobaczcie, Ewangelia opisująca nam noc przyjścia na świat Zbawiciela nie niesie nam jakichś smutnych wspomnień. Mamy tylko to jedno zdanie. Położyła w żłobie, bo nie było miejsca w gospodzie. Ale Maryja i Józef nie niosą ze sobą frustracji, nie niosą ze sobą goryczy, nie niosą pretensji, sprzeciwów. Nie chcą, żeby ta obecność Pana Boga została przysłonięta jakimiś ich negatywnymi odczuciami. A przecież mieli do nich prawo, po ludzku patrząc. Zgodzili się z tym, że coś się nie udało. Mimo że przecież ludzkość oczekiwała na przyjście Zbawiciela od wielu wieków, a wydaje się, że teraz gdzieś człowiek znowu zawiódł i coś się nie udało. Ale Maryja i Józef wiedzą, że ze swojej strony zrobili wszystko. I teraz zamiast skupiać się na brakach, niedoskonałościach, zamiast wpadać w złość, to oni po prostu radują się tym, że przyszedł na świat obiecany Zbawiciel. Cieszą się z tego, że narodził się Chrystus Pan.
I przede wszystkim ten właśnie wydźwięk przekazuje nam dzisiejsza Ewangelia, Ewangelia Bożego Narodzenia. Moi drodzy, myślimy o naszych planach, o naszych sprawach. Ile rzeczy nam się w życiu nie udaje, ile rzeczy w życiu nam nie wyszło i jakoś się na nich skupiamy, nie dostrzegając często tego, co w naszym życiu dobre, co jest jakimś wielkim błogosławieństwem Pana Boga, co jest Jego łaską. I pewnie Maryja uczy nas tego, żebyśmy uczyli się skupiania na tym, co dobre, piękne, a nie na tym, co naznaczone słabością, złem czy grzechem. Maryja jest radosna i kontempluje przyjście na świat swojego Syna. Widzi w nim obecność samego Pana Boga. Ta obecność Boga sprawia, że pojawia się zwiastowanie pasterzom, którzy z pośpiechem przychodzą, by pokłonić się Panu. Ta radość sprawia, że będą przy Chrystusie Panu nowonarodzonym pojawiać się także inni i coraz bardziej wiara będzie się budzić w to, że Chrystus prawdziwie przyszedł na świat. Moi drodzy, wydarzenie Betlejem jest wydarzeniem obecności Pana Boga na ziemi. Wypełniło się to proroctwo, które niegdyś zostało nam dane, że Syn Boży stał się człowiekiem, że przyszedł na świat Emmanuel, Bóg z nami. I wiemy, że ta obecność Chrystusa została przedłużona, przedłuża się nieustannie, przedłuża się w sakramentach świętych, przedłuża się w Eucharystii. Samo słowo Betlejem, warto, żebyśmy to wiedzieli, oznacza dom chleba. Kiedyś papież Jan Paweł II snuł takie rozważania, że może właśnie dlatego to miejsce zostało wybrane, żeby pokazać nam, że ten, który jest chlebem życia, tam właśnie ma się narodzić. A samo miejsce Betlejem było, jak wiemy, też stosunkowo blisko Jerozolimy, w której składano w ofierze różne zwierzęta, przede wszystkim baranki. I to właśnie tam, na tamtych wzgórzach Betlejem, te baranki wypasano, aby potem mogły być złożone w ofierze. I Chrystus Pan rodzi się właśnie tam. Rodzi się po to, by stać się ofiarą. Rodzi się w takiej słabości, w nędzy, ale przecież musimy przyznać, że to też jest miejsce, w którym człowiek przebywa, ale jednocześnie miejsce, w którym nie chciałby Boga, ale Boga najbardziej potrzebuje. Ile w naszym życiu jest takich miejsc, do których Boga nie chcielibyśmy wpuścić.
A przecież one też Boga potrzebują. I myślę, że dzisiaj, gdy przeżyliśmy już sakrament pokuty i pojednania, to ta prawda jakoś na nowo w nas żyje, że właśnie to, co jest dotknięte słabością, to, czego się najbardziej wstydzimy, to, przed czym chcielibyśmy zamknąć Panu Bogu drogę, jest tak naprawdę tym miejscem, które najbardziej woła o Jego obecność. Przychodzi zatem na świat ten, który ma być chlebem życia. Przychodzi ten, który ma stać się ofiarą przebłagania. Przychodzi ten, który już odtąd zawsze będzie pośród nas. Będzie w sakramentach świętych, będzie w Eucharystii. I pozwólcie, że jeszcze taką jedną myśl przytoczę z nauczania świętego Jana Pawła II. Papież napisał krótko przed swoją śmiercią w ostatniej encyklice o Eucharystii takie oto słowa. Cały dokument był poświęcony obecności Chrystusa w Eucharystii, tej wielkiej tajemnicy naszej wiary, ale ostatni rozdział papież poświęcił takiej myśli związanej z Maryją. I ten rozdział zatytułował W szkole Maryi, niewiasty Eucharystii. I papież w tym dokumencie pokazuje nam, co możemy zobaczyć w Maryi, czego możemy się od niej nauczyć. I odnosząc się do tych wydarzeń, które przeżywaliśmy wczoraj i dzisiaj, papież pisze tak. Maryja w tajemnicy wcielenia antycypowała wiarę eucharystyczną Kościoła, kiedy nawiedzając Elżbietę nosi w łonie słowo, które stało się ciałem. Maryja w pewnym sensie jest pierwszym tabernakulum w historii, w którym Syn Boży, jeszcze niewidoczny dla ludzkich oczu, pozwala się adorować Elżbiecie, niejako promieniując swoim światłem poprzez oczy i głos Maryi. I dalej pisze papież, czy zatem Maryja, kontemplująca oblicze Chrystusa dopiero co narodzonego i tuląca go w ramionach, nie jest dla nas niedoścignionym wzorem miłości i natchnienia podczas Komunii Świętej? Zobaczmy, papież czyni takie podobieństwo, aluzję. My przyjmujemy Chrystusa i mamy Go przyjmować tak, jak przyjęła Go Matka przychodzącego na świat. Tuliła Go w swoich ramionach, kontemplowała Go, otaczała Go swoją miłością. Tego uczymy się od Maryi dzisiaj. Będziemy za chwilę przystępować do komunii i niech będzie w nas to święte natchnienie zaczerpnięte od Matki Bożej, abyśmy potrafili w Komunii Świętej widzieć prawdziwą obecność Pana i abyśmy z wiarą tę komunię przyjmowali. Tak jak uczy nas papież, by Maryja była dla nas niedościgniętym wzorem miłości i natchnienia, byśmy i my, przyjmując Chrystusa, tulili Go do siebie.
Uczy nas dzisiaj Maryja, byśmy na drogę naszego życia brali ze sobą Zbawiciela, żebyśmy żyli z Nim, żebyśmy Jego ciałem się karmili. Niech w naszej drodze Chrystusa Pana obecnego w Eucharystii nigdy nie zabraknie.